Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj pogramy sobie Winstonem. Chociaż już jeden Winston jest. Kogoś mamy kolejnego na liście? Nie. No niestety będziemy musieli mieć dwóch Winstonów, ale to nigdy nie jest źle na Hanamurze, gdzie naprawdę Winston robi robotę. Tutaj odbijamy dwa punkty, punkt A i punkt B oczywiście. I Winston, wbijając się na ten punkt, rzucając swoją tarczę, naprawdę robi taki bajzel, że dwóch Winstonów to narobi jeszcze większego bajzlu. Mam nadzieję, że drużyna rozumie, o co mi chodzi. I słuchajcie, ja nieraz przegrałem właśnie na drużyny z dwoma Winstonami na tej mapie, nawet z trzema. Bardzo dobrze tutaj ci Winstonowie, <laughs> Winstonowie, brzmi jak Flintstonowie, bardzo mi się to skojarzyło. Ci Winstonowie bardzo dobrze rozbijają obronę złożoną z bastionów, symetrii i tak dalej. Poprzez to, że wskakują po prostu w sam środek punktu, tego, który trzeba odbić, rzucają tarczę i robią rozpierdziel. Hojder! Emotkę ma bardzo fajną. Gorylą. Niestety to jest postać, której design mi się podoba najmniej. Okej, widzę, że drużyna... Okej, trapa jakiegoś żeśmy tutaj dorwali. Okej, przeskoczmy sobie tutaj. Aj, objechała nas. Ale niestety też wyskoczyłem głupio sam, ale narobiłem zamieszanie, musieli się wrócić, we dwójkę nawet się wrócili na mnie. A już w drodze jest kolejny Bastion. Winston. Cały czas gadam na Winstona Bastion, nie wiem czemu. Bardzo podobne imiona, jakoś on mi się bardziej z Bastionem kojarzy. Okej, nasza drużyna twardo do przodu ciśnie. Trzeba rozwalać te wieżyczki, a nie się bawić. Okej. Polecimy zaraz. Ajajaj, niestety. A, gonił mnie kolejny Winston. To dlatego. Widowmakera tam widziałem na dachu. Nawet nie wiedziałem, że tam może się dostać tak łatwo. Chociaż Widowmaker ma przecież te swoje linki, dlatego jak będę nią grał następnym razem, chociaż nie wiem, czy zdążę, bo jutro wyłączają już betę, to sobie tego użyję. Ja zaraz tam na nią wskoczę, ciekawe, co na to powie. O, dzień dobry pani.
O, dziękuję, ładny heal. I objeżdżamy gościa. Możesz se postrzelać. Punkt odebrany. Idziemy od razu na kolejny. Wieżyczki pani rozstawia, wiem. O, o to właśnie mi chodziło z tym bastionem. Odpalamy ulta. Gdzie jest ktokolwiek? Chodź tu! Masz! Spadaj stąd! Okej. Aj, niestety zginęliśmy. Słuchajcie, nie zdążyłem nic powiedzieć o jego umiejętnościach. Winston, jak widzicie, posiada taki wyskok potężny w górę, którym przeskakujemy bardzo duże odległości, co zresztą zaraz zaprezentuję. Na E posiada tą tarczę. No i lewy przycisk myszy to jest ten taki elektryczny gun. Tutaj wypadałoby właśnie poczekać, ja tu przeważnie czekam, aż się naładuje z powrotem ten skok. Aj, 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 aj. No, wyłączyliśmy jej ulta. Spadać! No i wygrane. Dziękuję wam bardzo. Jak widzieliście, na jego ulcie jest, słuchajcie, taki berserk, który dodaje mu dużo życia i jego podstawowe ataki z łapy odpychają przeciwników. Tak więc można sobie rozepchać ładnie wszystko. A tak zagrała Widowmaker w Play of the Game. Ach, mnie tu nie zdjęła, jak szalałem. No i znowu nie mam je w kartach, pomimo tego, że uważam, że nawet nie najgorzej mi poszło, chociaż był to krótki dosyć mecz. Mimo wszystko dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!